Dwa miesiące temu pojawił się w e-commerce'owej społeczności raport Media Panelu, w którym to Temu znalazło się na pozycji numer jeden. Przez lata prym wiodło Allegro i to już jakiś być może znak, który pokazuje koniec pewnej epoki. W maju również ten raport się pojawił i co ciekawe, Temu jeszcze bardziej urosło versus Allegro. I to, co powinniście wiedzieć o Temu, to chciałbym Wam jak najbardziej rzetelnie przedstawić. Przede wszystkim kwestia dotycząca reklamy. Jak widzimy, dysponują sporymi budżetami marketingowymi. To jest z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku taki screen od Karoliny Ślebockiej, który pokazuje, ile tych reklam jest na Facebooku versus Allegro. No, różnica od razu zauważalna. Pewnie część myśli, że oni są tylko w internecie, oni, czyli Temu, ale też widać, że kierują swój przekaz do tej społeczności stacjonarnej. I co tutaj też e, warto powiedzieć? No Temu jest takim portalem jak dla mnie dopaminowym, czyli tam są różnego rodzaju produkty do zdobycia za złotówkę. E, to są też e, różnego rodzaju koła fortuny, rozdawanie kuponów. I przypomina to mm, historię z Shopee, która miała miejsce dwa lata temu. E, I też z mojego doświadczenia wielu sprzedawców niestety źle interpretuje, dlaczego Shopee wyszło z wielu krajów. Też podsyłamy artykuł, w skrócie to była ta kwestia taka bardziej e, złożona e, niż prosta. Odsyłam Was do wątku, e, wnioski wyciągnijcie sami. Jeżeli chodzi też o e, portal Temu, to dotarłem do takiej ciekawej analizy, gdzie porównywany jest średni koszyk, że na Temu to jest sto czterdzieści cztery złote i wyższy niż na Allegro o trzy procent. Zobaczcie, to tutaj są dane when you buy, też są jakieś świeże dane, bo one są bodajże, ten raport został opublikowany w kwietniu, dane są z tamtego roku i taką różnicę, którą można zauważyć, że na Allegro kupuje się w większości jeden produkt, a na Temu kilka i dlatego ten koszyk jest wyższy. Natomiast też jak tylko no, ten ranking się pojawił, miejsce na podium uplasowane w Temu, tak, Allegro, Media Expert, to też Allegro zabrało głos, w którym no, mówi, że tak naprawdę dziewięćdziesiąt procent deklaruje, że dokona przynajmniej jednego zakupu na Allegro, na Temu trzydzieści procent, tak? Kolejna metryka mówiąca o tym, gdzie najczęściej robią zakupy, pięćdziesiąt pięć Allegro, pięć Temu. Też odnośnie intencji zakupowych, trzecia też taka liczba w przypadku Allegro czterdzieści pięć procent, w przypadku Temu dziesięć procent. Natomiast jak dla mnie to też są gdzieś początki tego portalu i warto powiedzieć również o takich mm, minusach, no bo po pierwsze dla wielu marek może się okazać, że ta ich polityka cenowa, podejście do ceny jest no niebezpieczne, bo jeżeli wasza cena bazowa wynosi czterdzieści złotych, to Temu może sprzedawać za pięćdziesiąt i dla siebie ma te dodatkowe dziesięć, jak i za trzydzieści, wam da czterdzieści złotych, natomiast agresywnie może zarządzać tą ceną, trochę depozycjonując markę. Jeżeli chodzi o kwestię prowizji, to aktualnie jest to zero złotych, więc już pojawiają się takie przypadki, gdzie ktoś pokazuje, za ile produkt jest na Temu, jest droższy, za ile na Allegro jest tańszy. Biorąc pod uwagę kwestię cen, to prowizji, przepraszam, to na Allegro się mniej opłaca. No i kwestia trzecia dotycząca chińskich produktów, które no, według wielu organizacji jednak nie spełniają tych norm europejskich, dlatego ja uważam, że Temu potrzebuje polskich sprzedawców. Tutaj też taki screening pokazujący, że no Temu według mnie idzie w złą stronę, bo oddaje pieniądze i sugeruje, żeby sprzeda- kupujący zostawił sobie produkt. Natomiast co można osiągnąć na Temu? No tutaj widzimy sprzedawca około dwóch, trzech miesięcy na platformie i już siedemset siedemdziesiąt sześć zakupów. Tu kolejny sprzedawca ma na platformie jest, z tego co ja kojarzę, od kwietnia. Jak patrzyłem sobie tydzień temu, to miał dwa tysiące zakupów, więc mocno idzie w górę. Przez siedem dni tysiąc sprzedanych sztuk, no to wychodzi ponad sto dziennie, więc no możecie się też spodziewać w przypadku oczywiście odpowiedniej ilości produktów jakiegoś natłoku sprzedaży. Jak na razie nie widziałem pewnej konfiguracji z systemami O M S, czyli pewnej integracji pełnej z tymi integratorami. Pewnie to się gdzieś tam na dniach pojawi. Natomiast jeżeli zastanawiacie się, czy wejść na Temu, to ja zawsze pokazuję przykład Empiku, gdzie rok temu nasi sprzedawcy zastanawiali się, czy wejść na Ten marketplace, on też jest wysoko w wynikach e, odwiedzin platform handlowych. No i wanny się na Empiku sprzedają, tak? Fotobudki się sprzedają, narzędzia e, elektroniczne się sprzedają, e, mimo że to można by było powiedzieć jest prezentowy portal. Jeżeli potrzebujecie wsparcia przy temu, zapraszamy, wdrażamy już sprzedawców u nas w Olim Marketplace, więc zachęcam, kto pierwszy, ten lepszy. Okopcie się, korzystajcie z tego, że ta platforma no, daje takie możliwości.